Żurawski. Teraz będzie okazja, Boguski, Boguski, Paweł Brożek i gol, i gol dla Wisły Kraków.
I bardzo ładnie, no.
No nie udawało się w prostszych sytuacjach, a tym razem techniczny majstersztyk jakby mający wynagrodzić te sytuacje, w których zdecydowanie miał łatwiej Paweł Brożek, by trafić do bramki rywala. W końcu w siedemdziesiątej siódmej minucie bramkę strzelają wicemistrzowie Polski. Prowadzimy na Litwie jeden do zera.
To jest cały Paweł. Do tej pory powinien mieć już dwie bramki, gdzie miał takie czyste sytuacje. A tutaj no, popisał się kapitalnym zagraniem, sztuczką techniczną. Spokojnie piętą skierował piłkę do bramki. No, dobra akcja tutaj, dynamiczne wejście Boguskiego i dobre zagranie. Muszę powiedzieć, yy, chyba wiedział, na co stać Pawła. Paweł jest zawodnikiem na tyle nieobliczalnym, że mógł liczyć na to, co zrobił. Yy, również partner, zagrywając tą piłkę. Chciał jak najdalej od obrońcy, od bramkarza zagrać tą piłkę yy, Rafał Boguski i to mu się udało.
No też widzimy, że wygrał taką ważną przebitkę Tomasz Jirszak, nie odstawił nogi, to gdzieś jakby umożliwiło.
Tak, tak, tak. Tutaj na pewno.